To, co widzicie na ekranie, to nie przypadkowo odnalezione nagranie sprzed lat, ale klip promujący najnowszy motocykl ze stajni HD. Sielanka, klimatyczna muzyka, poranna kawa pita na przedmieściach wielkiego miasta w Ameryce, no i oczywiście element każdego buntownika, symbol niespokojnej duszy, motocykl. Harley doskonale opanował nawiązywanie do takich wartości jak wolność i niezależność. Gość siadający na prezentowanym motocyklu może być osobą uciekającą przed wymiarem sprawiedliwości, samotnikiem z luźnym podejściem do życia, prawdziwym easy riderem. Przecież każdy w głębi duszy chciałby przeżyć przygodę jak bohaterowie filmu Dennisa Hoppera i Petera Fondy. Nowy Sportster 72 ma nas przenieść w klimat lat 70. Charakterystyczne dla 72 będzie dostępne malowanie z brokatem oraz powrót do dużej ilości chromu. Klimatu dodają też szprychowane koła z przednią felgą o wymiarze 21 cali i wysoka kierownica w stylu Ape Hanga. Pojedyncze siodło to jasny przekaz. To motocykl dla samotnika, jedzie tylko maszyna i kierowca. Mamy nadzieję, że bohater klipu nie zapuścił się daleko za miasto. Zbiornik paliwa ma raptem niecałe 8 litrów pojemności, a to przy apetycie silnika 1200 cm będzie oznaczać częste wizyty na stacjach benzynowych. Ale to przecież nie jest sprzęt do połykania milionów kilometrów. Ma być klimat, styl i lans. I to pewnie będzie świetnie wychodziło na nowym 72.